Co prawda w ogóle nie pójdziemy w stronę rączki. O, jest wolna patelnia.
Wierzyć we wszystko.
Gotowanie w Gothicu jest trochę uciążliwe, bo nie mogę gotować całego mięsa naraz. Na szczęście będę na tyle miły i powiem Wojtasowi, żeby przyspieszył te moje gotowanie na patelni, bo to nie jest za bardzo interesujące. Chyba wszystko. Zobaczmy, ile tego ugotowanego dobra teraz mamy. Nie tu. Żywność. 84 smażonego mięsa. A, mam wyszczerbiony topór, jest trochę lepszy od poprzedniej broni. Ups. Przestałem biegać w jednym momencie, zacząłem chodzić. Nie wiem, czemu ktoś by chciał w Gothicu chodzić zamiast biegać. To jest dla mnie zagadką. O, tutaj jest Świstak. Świstak ma bardzo też prostą misję.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię Ugiemu, musisz coś dla mnie zrobić.
No wow, tego się nie spodziewałem.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku. Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dlaczego Fisk nie chce ci sprzedać tej broni?
Trochę się posprzeczaliśmy. <laughs> I?
Na pewno byli pijani.
I to wszystko, co powinieneś wiedzieć.
A, to taki sekretny z Fiskiem to coś knowali na pewno. Dobra, dawaj mi te 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Będę robił, co mi się podoba. Idziemy do Fiska. Fisk, chłopie, tutaj siedzisz.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
No, z tobą będę dość często handlował. W sumie możemy pohandlować tutaj już, skoro jestem.
Pokaż mi swoje towary.
O, na pewno chcę wszystkie twoje wytrychy. To na pewno.
Dzięki. Co ci mogę zaoferować z powrotem? Mam tutaj takie fajne kubeczki. O, dzbanki. To są starożytne dzbanki. To są po prostu... No to jest wyższa klasa. Na pewno musisz za nie dać więcej niż byś dał za normalne dzbanki. Mam kilka patelni, brzydni, lutnia. Stal zachowam. Dlaczego zachowałem stal, to wam pokażę później. Drewniana łyżka, talerz, kolejna lutnia. Dobra, pozbyliśmy się wszystkiego. W sumie pochodni kilka też możemy zachowam sobie tam z 3. Dziwne, przecież tego nie zauważyłem, że monety się rozszczepiają. No cóż. Sprzedam te wszystkie gorsze bronie. 1 kilo sobie zachowam. Łuk też sobie zachowam, czemu nie? Może zagram łucznikiem dla odmiany. <laughs> Ta, jasne. Jeszcze do tego daj mi 31 bryłek rudy i będziemy... Ups, jedna za dużo. Przyjmij. No dobra, teraz załatwiamy ten miecz dla świstaka.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
Ty pijawko, podwiększyłeś cenę.
Zainteresowany?
Może innym razem.
Idziemy do świstaka, wycyganie od niego jeszcze 10 bryłek. Nie będę dla frajera z własnej kieszeni, z własnej krwawicy płacił za jego babskie zdobienia na mieczu.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
No.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
A kopa w dupę chcesz? O, świstak. Oberwie ci się. Nie teraz, ale znajdę cię i cię zniszczę później. Dobra, tu jest Fisk. Chodź tutaj. Mam te twoje bryłki teraz.
Chciałbym...
Mam tu, kosztuje...
Dobra, wezmę go.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
No nie wątpię. Sprzedałeś za 10 bryłek więcej, ale okazja to okazja. Miecz świstaka. No nie jest taki dobry, wymaga mniej siły do użycia, ale nie jest wcale lepszy niż zwykły, niewykończony miecz, więc nie nazwałbym tego inwestycją życia.
Mam dla ciebie miecz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
No dobra, mamy poparcie jednego z cieni. A więc jeszcze nie było ciekawostki. Oczywiście, że muszę wam pokazać ciekawostkę, bo bez niej to nie byłby Zagrajmy w Gothica przez TheAllSeeingEye. A więc, jeżeli powspinamy się po dachach, to tutaj jest wejście do zamku. Ale zanim zaczniecie się za bardzo podniecać, nie, nie da się tutaj wejść za darmo do zamku, ponieważ te drzwi są zamknięte na klucz, który ma sam Gomez, więc nie da się tutaj wejść, nie da się przejść. A szkoda, bo za tymi drzwiami, jeżeli pamięć mnie nie myli, jest fajny dwuręczny miecz. Ale taka właśnie ciekawostka, że to jest właśnie takie przejście. Można powiedzieć, że to jest taki tunel ewakuacyjny z zamku. Teraz jeszcze pójdziemy do złego, oddamy mu ten amulet.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach.
O, bagienne ziele.
Może czegoś potrzebujesz?
Potrzebuję bagiennego ziela. Dawaj.
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
Jestem pewny. Dobra. Chociaż czy naprawdę chcę przetracić moje ciężko zarobione bryłki na jointy, które są podobno najwyższej jakości. Muszę to przemyśleć. Oczywiście, że tak. Kupię sobie każdego po jednym rodzaju. I oczywiście wyjaramy każdy.
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy.
O!
Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
Ja już wiem, gdzie jest moja właściwa ścieżka. Ty mi przerwałeś, właśnie miałem zajarać moje jointy.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym.
Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Kim jest śniący?
Kim jest śniący?
Śniący przemawia do nas poprzez sny i wizje.
Ale to nie odpowiada na moje pytanie.
Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Y'Berionem 5 lat temu. Wszyscy wyznawcy bractwa wyrzekli się trzech bogów.
Spory kawałek czasu.
Teraz modlimy się o zbawienie tylko do Śniącego.
Zbawienie od czego?
Od tego przeklętego miejsca naturalnie. Śniący wskaże nam drogę do wolności.
A sprawdzał to ktoś?
Co mi przyjdzie z przyłączenia się do was?
Może okażesz się jednym z wybrańców, którzy otrzymują od Śniącego dar magii, a może dostąpisz zaszczytu służby w świątynnej straży.
O, to by się przydało.
Tylko najlepsi spośród wojowników mogą należeć do strażników. Jeśli Śniący będzie ci szczególnie sprzyjał, może dane ci będzie połączyć jedno z drugim. Najlepsi strażnicy otrzymują również dar magii. Jak widzisz, nasze bractwo otwiera przed tobą wielkie możliwości. Pamiętaj o tym, zanim zdecydujesz się przyłączyć do któregoś z innych obozów.
Widzę mądrość w twoich słowach. Może zostanę wyznawcą śniącego i też się wyrzeknę trzech bogów. A jeszcze mi powiedz, Mesjaszu, co powiedział wam śniący?
Co powiedział wam śniący?
Zaprowadził nas na bagna, na ruiny starej świątyni. Tam zbudowaliśmy nasz obóz. Dał nam niezależność. Żaden z nas nie musi pracować pod ziemią. Pokazał nam, jaka moc drzemie w bagiennym zielu. Teraz sprzedajemy je innym obozom, otrzymując w zamian wszystko, czego nam potrzeba. Wreszcie obdarzył niektórych z nas darem magii. Magii starożytnej i potężnej, różnej od tej, którą wykorzystywali dotąd magowie tego królestwa.
Dobra, dobra, to ziele było ciekawsze. Chociaż opowiedz mi też trochę o tej magii śniącego.
Opowiedz mi jeszcze o magii śniącego.
Magia śniącego pozwala ci kontrolować rzeczy siłą twojej woli. Jednak tylko wtajemniczeni guru poznali tajniki tej magii.
To by było na tyle. Teraz przepraszam pana, ale muszę zajarać moje jointy. Kupiłem je, ponieważ jeżeli za pierwszym razem je zapalimy, przynajmniej każdy z rodzajów, to dostaniemy jakieś bonusy z tego.
Właśnie widzicie, jeden dał nam 2 do many, drugi dał nam 10 punktów doświadczenia, a zielony nowicjusz da nam 5 punktów doświadczenia. Może to nie jest dużo, ale Bezimienny musiał się odprężyć po samobójstwie Gilberta. Nadal po tym nie doszedł do siebie. O nie, tam jest szakal. Nie chcę z nim gadać. Ale tam jest droga do złego. Zrobię parkura, ominę go. Czy chyba, żebym się pochrzanił. Nie, tu jest droga do złego. Dobrze, dobrze myślę. Chło! A, nie wyszło. Chyba, że zły już poszedł spać. Bo zły zazwyczaj... Nie, siedzi na ławce, jest na swoim zwykłym miejscu.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem.
No co ty nie powiesz?
Jestem zły. Mam pewną robotę dla takiego żółtodzioba jak ty.
Ty uważaj sobie, ja tu jestem doświadczonym graczem Gothica.
Masz dla mnie robotę? O co chodzi?
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Możliwe, że dał nogę do nowego obozu. Jesteś tu nowy i zaglądasz w każdy kąt. Po prostu miej oczy szeroko otwarte. Jeśli uda ci się go znaleźć, będziesz mógł liczyć na moje poparcie.
Dobra.
Postaram się go odnaleźć.
Jakbyś spotkał Fletchera, możesz go zapytać o Neka.
Nie skorzystam, już wiem, gdzie on jest.
Fletcher przejął jego rewir po tym całym tajemniczym zniknięciu.
Spotkaliśmy biednego Neka w jaskini.
Gdzie znajdę Fletchera?
Zwykle patroluje teren wokół areny.
Nie siada jeszcze muszę ci teraz zakończyć tego questa.
Znalazłem Neka.
To świetnie. A masz na to jakieś dowody?
I teraz będziemy się rozestać z naszym kochanym amuletem.
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak. Założę się, że kusiło cię, żeby zachować ten amulet dla siebie, co? Spokojnie, dokonałeś mądrego wyboru. Jakby Diego pytał o ciebie, opowiem się za tobą.
Dziękuję, mamy już poparcie dwóch cieni. Myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Zdobyliśmy poparcie dwóch cieni. Zrobiliśmy misję Snarfa. Pogadaliśmy sobie z jednym z balów bractwa. Myślę, że to był bardzo produktywny odcinek. A więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie, że jeżeli wam się podobało, to zostawić lajka. To by było na tyle. TheAllSeeingEye.